Z tego miejsca, tak jak mówiłem wcześniej, możemy przejść do grup księgowych dostawców, czyli grupa księgowa, która określa nam, na jakie konto zobowiązań trafi każda transakcja związana z tym dostawcą. Grupę księgową oczywiście określa się na kartotece dostawcy i powiązuje bezpośrednio danego dostawcę z kontem księgi głównej za pomocą właśnie gospodarczej grupy księgowej. Pozostałe grupy księgowe także są bardzo istotne. Gospodarcza grupa księgowa mówi systemowi, w jaki sposób dany dostawca będzie księgowany przy różnych transakcjach. Jest cała sekcja ustawień dotycząca zakupu, czyli konta faktur zakupu, konto korekt zakupu, wszelkie zaliczki, rabaty związane z zakupem, a także konto naliczenia kosztu bezpośredniego używane przy księgowaniu zapasów w systemie. Na tej podstawie system wie, na jakie konta dany zakup musi zaksięgować. Kolejną ważną grupą księgową związaną z modułem zakupów jest grupa księgowa VAT. Tutaj także definiujemy grupę księgową jako przywiązanie naszego dostawcy do konkretnego rodzaju transakcji VAT. W tym przypadku są to transakcje krajowe, gdzie mogę ustawić odpowiednie dane dotyczące kont związanych z naliczeniem VAT-u.